Jednym z charakterystycznych rysów duchowości franciszkańskiej jest zachwyt nad tajemnicą wcielenia Chrystusa. To właśnie te tajemnice bracia mniejsi od początku swej obecności na ziemiach Polski głosili w różnych formach przekazu, w kazaniach, pieśniach i jasełkach. W tej pobożności ludowej dogmat o wcieleniu przekazywany był w postaci zrozumiałej dla masowego odbiorcy, odpowiadającej jego wrażliwości i rzeczywistości, w której żył. Historycy i filolodzy badają źródła dokumentujące inscenizowanie jasełek w późnośredniowiecznej Polsce. Warto nadmienić, że słowo jasełka pochodzi od staropolskiego zdrobnienia jasło, czyli żłóbek. Te popularne, paraliturgiczne widowiska o narodzeniu Jezusa już od XIII wieku były przejawem zaznaczającej się w kulturze chrześcijańskiej Europy tendencji do fabularyzowania i wizualizacji wydarzenia Bożego Narodzenia. Jasełka często wchłaniały elementy folklorystyczne, co uwidaczniało się przede wszystkim w warstwie słowno-muzycznej. Coraz obszerniejsze stawały się partie śpiewu w języku ludowym i na melodie ludowe. Licznie zachowane bernardyńskie pieśni o tematyce bożonarodzeniowej wraz z widowiskami jasełkowymi odgrywały pierwszorzędną rolę w propagowaniu przez franciszkanów obserwantów kultu dziecięctwa Jezusa. Potwierdzają one spójny, typowo ludowy wymiar bernardyńskiej pobożności natywistycznej. Najstarszą znaną kolędą jest utwór naszego współbrata, błogosławionego Władysława z Gielniowa, pod tytułem Augustus kiedy królował. Został on zapisany w formie abcedariusza. Poeta z charakterystyczną dla siebie dokładnością relacjonuje przebieg wydarzeń w Betlejem, dbając o żywiołowy i emocjonalny wymiar narracji. Zachowane fragmentarycznie przekazy z terenów polskich wskazują wyraźnie na Bernardynów jako aktywnych kontynuatorów XIII-wiecznej franciszkańskiej tradycji bożonarodzeniowych inscenizacji. Brak dostatecznych przesłanek źródłowych nie pozwala jednoznacznie określić, w jakim stopniu obserwanci byli w tej mierze spadkobiercami braci konwentualnych, którzy prawdopodobnie przeszczepili włoską szopkę na grunt polski. Jedynym śladem potwierdzającym kultywowanie tego zwyczaju w kościołach franciszkańskich są zachowane w klasztorze Klarysek w Krakowie drewniane figurki jasełkowe Maryi i Józefa, podarowane konwentowi przez Elżbietę Łokietkównę. Jest to najstarszy tego rodzaju zabytek na ziemiach polskich.
Jedyne źródło o charakterze historiograficznym dokumentujące wystawianie jasełek w średniowiecznej Polsce odnosi się wyraźnie do środowiska bernardyńskiego. Potwierdza tym samym tezę o pierwszorzędnej roli bernardynów w upowszechnianiu inscenizacji o tematyce bożonarodzeniowej. Wspomniany tekst to Vita et Mores Gregorii Sanocei Filipa Kalimacha. W okresie Bożego Narodzenia bernardyni lwowscy organizowali publiczne widowisko religijne w formie adoracji żłóbka. Wprowadzili je już w 1460 roku, czyli roku przybycia do Lwowa, i przez cały czas pielęgnowali. Bardzo prawdopodobne jest to, że do tego angażowali miejscową ludność. Filip Kalimach wskazuje na uczestniczących w adoracji żłóbka chłopcu i pasterzach, choć ksiądz Kamil Kantak wspominał jedynie o żywych zwierzętach. Z pewnością w późniejszym czasie aktorzy zostali zastąpieni figurkami. Wydaje się zatem, że w XVIII wieku intencja pobożnego spektaklu uległa niemal całkowitemu zatarciu. Przedstawiając jednak widzom sceny z życia codziennego, sprzeczki, przepychanki i tym podobne, bernardyni poprzez ironiczne dialogi wskazywali na wady środowiska wiernych. Bernardyni wprowadzili w latach 60. XV wieku również w okresie Bożego Narodzenia im tylko znany zwyczaj kołysania Dzieciątka Jezus, czyli tak zwane kołyski czy tolenia. Świadczą o tym tytuły i teksty kolęd zawarte w kancjonale puławskim. Sam obrzęd odbywał się nie tyle w kościele, co w ogólnodostępnym pomieszczeniu, znajdującym się przy furcie klasztornej. Wspaniale opisał to Jędrzej Kitowicz. Pisał: ceremonia ta mała, niewielom wiadoma była i niemal tylko dewotom i dewotkom bernardyńskim znajoma. Schodzili się na nią zaraz po obiedzie. Była zaś takowa. Kolebka zwyczajna, w jakiej kołyszą dzieci, ale jak najsuciej w kwiaty i materią bogatą ubrana, stała na środku izby. W niej osóbka Pana Jezusa miary dziecięcia zwyczajnej, w pieluszki bogate uwinionego, śpiącego. W głowach kolebki osoba dwułokciowa Najświętszej Panny, w suknię według mody ustrojona. W głowie świętego Józefa żydowskim krojem, ale w światłe materie ubranego. Całe zgromadzenie klasztorne, klęcząc, formowało cyrkuł około kolebki, śpiewając pieśń do usypiania dziecięcia Pana Jezusa, przystojnie złożoną. Gwardian z jednej strony, a pierwszy po nim w stopniu godności z drugiej strony, klęczący kołysali kolebkę, śpiewając razem z drugimi. Po skończeniu pieśni gwardian, powstawszy, mówił modlitwę z wierszem i odpowiedzią, śpiewanym tonem. Następowała aspersja i na tym kończyła się ceremonia, która nie trwała dłużej nad pół godziny i nie bywała tylko raz jeden w rok, w sam dzień Bożego Narodzenia.
Tematyka związana z kultem narodzenia i dziecięctwa Jezusa znajdowała swoje odzwierciedlenie także w przedstawieniach plastycznych bernardyńskich kościołów. Potwierdza to zabytek sztuki gotyckiej, rzeźba świętej Anny Samotrzeć, należąca do wystroju krakowskiego kościoła Bernardynów. Jezus wyobrażony został jako dziecię stojące na kolanach matki, przytrzymywany przez swą babcię, świętą Annę. Jego prawa rączka spoczywa na królewskim jabłku. W ten sposób Jezus prezentuje się jako przyszły Salvator Mundi. Historia toczy się dalej. Misternie budowane ruchome szopki w naszych kościołach, adoracje żłóbka czy jasełka franciszkańskiej młodzieży oazowej i braci kleryków to część z przebogatej tradycji naszego przywiązania do tajemnicy Bożego Narodzenia. Obyśmy nigdy nie utracili zapału do godnego uczczenia tej miłości Bożej przychodzącej na świat w betlejemskiej grocie.